Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie podczas dzisiejszego rozruchu dziesięć minut z trenerem Jackiem. Siema, zaczynamy, ruszamy, dzisiaj będzie potrzebna hantla, ale na początek kilka krążeń w prawą stronę i kilka krążeń w lewą stronę. To jest dziesięć minut rozruchu, który doda Ci energii. Jeżeli nie masz energii, jeżeli nic Ci się nie chce, jeżeli nie masz powera, jeżeli wstałaś zaspana, no to właśnie to jest idealne dziesięć minut dla Ciebie. Już pięć minut nawet. Nawet jeżeli miała być tylko pięć minut i przerwiesz w piątej minucie, to już pięć minut doda Ci więcej energii niż poranna kawa. Ręce przed siebie, napinamy brzusio i hop, prawo, lewo. Hop, hop, hop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ok. Super. Rozciągamy dłoń i przedramię przede wszystkim w ten sposób. Napnij mocno mięśnie brzucha, wciągnij pępek do pleców i trzymaj. Super. trzy, dwa, jeden, luz i druga strona. I druga strona. Trzymasz około dziesięć sekund. Tu jest wszystko w sprinterskich wersjach, no bo mamy tylko dziesięć minutek albo aż dziesięć minutek, bo dziesięć minut codziennie i do zewnątrz rączki. dziesięć minut codziennie to łącznie trzysta minut w miesiącu, a trzysta minut w miesiącu to jest pięć godzin dodatkowej aktywności fizycznej. Oczywiście nie traktuj tych ćwiczeń dziesięciominutowych jako Twoją główną aktywność fizyczną. Ona jest dodatkowa, ona jest super. Niech ona będzie Twoją codziennością i w drugą stronę. Ale zrób w ciągu tygodnia dwa trzy treningi po około trzydzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt minut. Niech tam to będzie taki must have, a to będzie takim dodatkiem, który naprawdę doda Ci fajnej energii. Stajesz na lewej nodze, bo dzisiaj będzie dużo jednonóż. Stoisz na lewej nodze i noga do boku dziesięć razy. Hop, hop, hop. Super. Dzisiaj w ten dzień wchodzisz z ćwiczeniami, w których będzie wiele ćwiczeń unilateralnych, czyli będziesz ćwiczyła jedną kończyną, jedną nogą, ok? Druga nóżka to samo. Hop, hop. Jeżeli masz problem bardzo duży z utrzymaniem równowagi, to miej ścianę obok, krzesło, mebel, złap się. Jeżeli będziesz potrzebowała, no to po prostu pomóż sobie. trzy, dwa, jeden. Świetnie, ok. Stoisz na lewej nodze, prawa noga w górę i stopa pracuje góra, dół dziesięć razy. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążę pięć razy w prawo. Krążę pięć razy w lewo. I świetnie. Druga strona. Uwaga, lewa noga w górze i góra, dół. Hop, hop, hop. Super. dziesięć sztuk. Świetnie, mamy to. Krążymy w prawo. Krążymy w lewo.
I ok, dobra. Weź hantle do rąk. Jak nie masz hantli, niech będzie to butelka, klapek, kapeć, książka, poduszka i tak dalej. Napnij mięśnie brzucha i dziesięć razy krążysz w jedną stronę. Super. Poprawimy sobie tylko koszuleczkę. Tak jest. Hop. Hop. Tutaj reżyserowany jest oczywiście plan treningu, plan rozruchu, ale cała reszta to ja tu jestem dla Was codziennie, więc ważniejsze jest działanie. Pamiętajcie o tym. I w drugą stronę. Hop. Hop. Więc jak mi się koszulka zawinie, to nie ma cięcia, nie ma nagrywki od nowa, tylko ja po prostu jestem tutaj naturalnie dla Ciebie przez dziesięć minut. Nie udaję nikogo, jestem sobą. Dzięki temu Wy jesteście tu razem ze mną i tworzymy taką piękną społeczność. Mam dziesięć razy. Ok, to teraz stoję na lewej nodze, prawa noga w górze w ten sposób z przodu albo zgięta w ten sposób i krążysz sześć razy w jedną stronę. Tak, super. Jak zrobisz sześć, to nie zmieniasz nogi, tylko zmieniasz kierunek ruchu. Mam cztery, pięć i sześć. Krążyłem w prawo, to teraz krążę na tej samej nodze w lewo. Hop, raz, dwa, chwila koncentracji braku i od razu gdzieś tutaj ta równowaga została zaburzona, ale napięcie mocno mięśni brzucha, super, spowodowało, że utrzymałem tę pozycję. I druga strona. Też sześć powtórzeń. Mam sześć i krążę w drugą. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Świetnie. Ok, hantla w prawej ręce. Stoisz na lewej nóżce. Lewa ręka do boku albo poduszka, klapek, przedmiot, który masz. Stoisz na lewej nodze i prawa ręka w górę osiem razy. Super, w górę wydech. cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ekstra. Druga strona. Hop, ręka do boku, prawa noga stoi, lewa ręka pracuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do ośmiu. Hop. I świetnie, o to chodzi. Dobra, teraz pięć razy krążysz dookoła głowy w jedną stronę i pięć razy w drugą. Na wysokości twarzy cały czas robisz ten ruch. Masz pięć? No to druga strona. Hop, raz. Uwaga tylko na nos. Dwa, trzy, cztery i mamy pięć. Świetnie. Ok, teraz uwaga, stoję na lewej nodze, tak? Hantla w prawej ręce, lewa ręka do boku, podchwyt i robię osiem ruchów. Dwa, Trzy. Możesz wziąć butelkę, tutaj klapek, cztery. Tutaj chodzi też o utrzymanie tej równowagi. Nawet bardziej chodzi o utrzymanie równowagi niż o to ćwiczenie na biceps. Świetnie. I druga strona. Na prawej nodze stoję, w lewej ręce hantla i lecę do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ok, odkładam hantle na bok i uwaga, uwaga, teraz stoisz, robisz skipping, skaczesz na prawą nogę, schodzisz troszeczkę niżej i wracasz do środka. I znowu lewa noga, hop i wracasz do środka. Prawa noga, hop i wracasz do środka. Świetnie. Jeżeli nie możesz skakać, odchodzisz, schodzisz niżej i wracasz. Skipping chwilkę, bieg w miejscu, odchodzisz. Jeszcze po dwa razy na stronę. Raz, dwa, raz i dwa. Świetnie. Ok, dobra, stań sobie szerzej i trzy krążenia w jedną stronę i trzy krążenia w drugą. Pięknie. I druga strona. Raz, dwa i trzy. Fantastycznie. Dobra, teraz uwaga, zrzucamy troszkę rączki w ten sposób, zobacz. Rozluźniamy sobie w jedną, w drugą. Dokładnie tak. Super. Ok, wyrzucamy teraz nogi do przodu. Luźno. Tak. Ręce pracują naprzemiennie. Świetnie. Teraz wyrzucasz do boku. Lewo, prawo, lewo, prawo. Super. Przechodzisz do skakanki. Dosłownie dziesięć sekund. Super. I teraz prawa noga, skakaneczka. Prawa noga. Rewelacja z uśmiechem, z radością i z energią, i żółta koszulka po to, żeby jeszcze więcej tej energii Wam dodać. I druga strona. To samo, druga noga. Jeszcze chwilkę. I świetnie, stań sobie szerzej, zejdź do dołu i wyjdź w górę na palce. Raz. I dwa. Trzy. Cztery. I ostatni raz. I mamy pięć. Ok, uwaga, pajacyk standardowy. dziesięć razy. Przyspieszamy.
Pięknie. I bieg bokserski. Końcóweczka na zakończenie. Przyspieszamy, rozpędzamy tę maszynę. Jeszcze chwilę. Trzy, dwa, jeden i świetnie. I jak najszybszy bieg w miejscu. Let's go. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop. Fantastycznie. Uśmiech, radość i energia. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Życzę Ci dobrego tygodnia. Daj znać, że startujesz z tym tygodniem razem z nami w komentarzu. Zostaw lajka, subskrybuj mój kanał i do zobaczenia już jutro. Trzymaj się. Pa!